Maciek, przed włączeniem kamery wpadły te magiczne słowa „dawno mnie nie było”. Co cię skłoniło, żeby przyjąć propozycję do twojej twarzy?
<laughs> Odebrałem ten telefon <laughs> po prostu. Nie no, dzwonił telefon, odebrałem. Poszedłem na spotkanie. Na spotkaniu było bardzo miło. Już.
A był jakiś konkretny powód, który cię przekonał? Bo ciebie nie było.
Wiesz co, nie, przyszedłem na 30 Tańca z Gwiazdami. Był taki specjalny odcinek. I tak wszedłem na ten plan i było tam tak miło i tak sympatycznie, że sobie pomyślałem, kurde, ale jednak mi chyba tego brakuje, bo tak nie miałem zbyt wiele kontaktu z telewizją przez ostatnie lata. No i rzeczywiście mi tak brakowało i szybko poszło. Znaczy tak szybko, że aż sam jestem zaskoczony, jak szybko.
W twojej twarzy będziesz tworzył duet z Maćkiem Dowborem. Jak wygląda wasza relacja?
Tak jest. No to jest chłodna relacja, szorstka, męska, nie wiem czy przyjaźń, powiedzmy znajomość, można tak powiedzieć. No nie będą to łatwe relacje, bo wiadomo, że Maciek jest rywalizujący, na pewno będzie starał się mnie przysłonić, wiesz, odebrać mi tekst i umniejszyć moją rolę, ale postaram się nie dać.
No, to mi się bardzo podoba. A jaki masz pomysł na siebie w tym programie? Bo Piotr Gąsowski jakiś wizerunek miał, a jaki ty byś chciał mieć wizerunek w programie?
Wiesz co, uwielbiam Piotrka Gąsowskiego i uwielbiam sposób, w jaki Piotrek prowadzi programy. Nie jest to mój sposób prowadzenia programów, więc zapewne będzie zupełnie inny i nie będę wchodził w buty Piotrka, którego bardzo, bardzo zresztą serdecznie pozdrawiam.
Mhm. Ty już dość długo jesteś w telewizji, więc chyba jakieś takie porównania cię w żaden sposób nie bolą, nie?
Znaczy długo to już mnie nie było, wiesz.
Bo na przykład dla nowej osoby... O, cisza, dobra, koniec, do widzenia, cześć.
<laughs> Koniec, do widzenia, cześć.